Dzisiaj zrobimy sobie bombulki drobiowe. To jest potrawa, na którą wpadłem dzisiaj rano. Obudziłem się, popatrzyłem na żonusię i stwierdziłem, że można by zjeść coś smakowitego. Co nam będzie potrzebne do tego? Więc tak, dwadzieścia deko mięska mielonego się przyda, troszeczkę ugotowanej marchewki, sześć łyżek ugotowanego ryżu, tak nie do końca ugotowanego, tam minutkę, dwie krócej, żeby był taki troszkę twardszy, bo będziemy to jeszcze piec w piekarniku. Dwa ząbeczki czosnku sprasowane, dwa jajeczka rozbełtane i filecik drobiowy pokrojony w takie cieniuteńkie plastereczki. Tutaj jest półtora fileta, bo ja lubię mięsko i z obawy, żeby mi nie brakło, przygotowałem sobie więcej, ale myślę, że jeden filecik powinien wystarczyć. Teraz tak. Ryżyk sobie wsypiemy do miseczki. Do tego dodamy mięsko mielone i to sobie porządnie wymieszamy. No, mięsko z ryżem mamy wymieszane. Posolimy sobie to troszeczkę. A myślę, że tak z pół łyżeczki powinno wystarczyć. Oczywiście jak każde mięsko trzeba dodać pieprzu. Pieprzu ja daję dość sporo, bo no nie powiem, że pieprzu nigdy za dużo, a bo może być za dużo, ale generalnie mięsko pieprz dobrze chłonie. Dobrze. Do tego tak, dodajemy ten czosneczek sprasowany. Później jajeczka jadą. Dobrze, jeszcze marcheweczki.
I to sobie też wymieszamy. Już. Dobrze, to tutaj to mamy wymieszane i możemy pomału nakładać. Bombulki będziemy podawać w pozycji odwrotnej, czyli to, co nam pójdzie do miseczki na spód, to później jako potrawa będzie na wierzchu. Także tutaj nałożymy ten ryż z mięskiem i z marcheweczką. I to będziemy przykładać tymi plastereczkami mięska. Oczywiście trzeba ugnieść, żeby tamten bąbulek się nam ładnie ułożył. Bąbulki mamy już naładowane. Można troszeczkę olejkiem kapnąć je tutaj z wierzchu, żeby się lepiej tutaj nam piekło. O, stół też zaolejowałem. Stołu nie będziemy, nie będziemy piec. Troszkę mi się rozlało. I teraz tak, bąbulki do naczynka żaroodpornego i dajemy do piekarnika na jakieś godzinę, godzinę piętnaście minut na sto sześćdziesiąt stopni. Bąbulki nam się upiekły, więc będziemy mogli podawać. Wyglądają niepozornie, ale są, tam jest bardzo dużo mięska. Na spodzie są te fileciki. Właśnie myśmy to jak wykiprowaliśmy, to tam się wszystko obróciło. Tutaj jest ryż jeszcze z dodatkowym mięskiem mielonym, marcheweczka. Tu możemy przyozdobić czymś, na przykład zielem angielskim. I co na bąbulki będzie najlepsze? Najlepsze będzie takie bąbulki polać białym sosem.
Wtedy będą bardziej takie wilgotne i lepiej się będzie jadło. Dobra, sosik dołożony. To teraz będziemy próbować. Mamy tu już naszą ekspertkę, degustatorkę.
Dobry wieczór.
Proszę spróbować.
Wygląda <laughs> fajnie. O, jest tak, jest czuć mięsko na dole, tak, jest filecik, a smak? Mm, pycha, pycha. Ryż, mięsko, czosnek, pachnie pięknie. Polecam.
Troszkę mało kolorowe, ale jak walory smakowe dobre, to jest super. Do zobaczenia następnym razem.